Ale dzisiaj piękna pogoda, a żal nie wychodzi z mieszkania. O, wyjrzę, co tam się dzieje na dworze i zaraz wrócę prędko do domu. E, na pewno nic mi się nie stanie, e, bo będę pod domem. Pod moim pięknym domem. No dobra. Chyba mi się nie przyda parasol, bo, bo jest taka ładna pogoda. No nie cholera. O, znowu się zatkałem w drzwiach. No kurde no. Jaćka, pomóż mi, no bo nie mogę wyjść z mieszkania. No, dawaj tu, przepycharę.
Już lecę, już lecę! Znowu się pewnie zapchałeś w drzwiach.
<coughs> I to jak się zapchałem. Szybciej, Jaćka, bo nie mogę wyjść. <coughs> Cholerne drzwi teraz zbudują.
A widzisz, jest takie stare polskie przysłowie. Gdyby kuska nie skakała, to by dupką w drzwiach się nie zatkała.
Dobra, weź już nie gadaj głupot, tylko mnie odblokuj z tych drzwi. Już mi działasz na nerwy.
Oj, oj, oj! Zablokowałeś się na amen. Nie no, bez dynamitu się nie obejdzie.
Jaćka, nie, nie, czekaj, czekaj. Zadzwoń po Krzysia, on na pewno poradzi coś.
No, ja już widzę, co on zrobi. Pół domu nam rozwali. Dynamitem będzie lepiej.
Jaćka, ja bardzo cię proszę, byle nie dynamicik. No proszę, no proszę, no please. Zadzwońmy po Krzysztofa, on na pewno poradzi. Tylko nie dynamit, no proszę, proszę, no proszę, no proszę mi.
Jak to nie? Jak to nie? Dynamicik się szykuje. Odpalany.
Nie, Jaćka, no proszę, nie. Ale poleciałem, ale odblokowałem się. Na szczęście. Tylko gdzie Jaćka?
Mm, mm.
Jaćka, co się stało?
Nie wiem, chyba się zablokowałam.
Aha.
I się skończyło.